Tak nie chcę się za bardzo bić, tyle powiem. Jest, co ja robię? Łóżko chcę. Teraz, no ja teraz pewnie trzeba będzie zejść po te żelazo. Nie wiem, czy nie ma jakiegoś modu, żeby było cały czas jasno, bo tak nie chce mi się w ciemności złożyć, nic nie będę widział. No chyba, że... O kurde. Początek live'a już takie coś. No, powiem tyle. No, stosik. Chwila. Nie wiem, czy nie da się... Właśnie. Gdzie to jest? Ustawienia graficzne, o. Czanki. O, zasięg render. Kurde, nie wiem, czy mi nie skraszyłem. Ło! Ty, daje mi radę, kom daje radę komputer. O, siema. I daje radę komputer, co jest? Ty, dobra, to na maksa bierzemy. A, a jak się ucieszyłem, co jest? Dobra. O kurde, trzydzieści dwa. Puściki wygrałem, no. O jest. trzydzieści dwa czanki. trzydzieści, trzydzieści dwa. Ło kurde. No, powiem tyle. Początek live'a, początek serwera i takie rzeczy. Chwila, jakie to kordy? I tak nie będę pamiętał. Trzy scenki szkodowe. No i super. Takie kordy. Dobra. Mam to na live'ie, to jak coś pod, kiedyś sobie wrócę. Sobie, bo ja nie, bo mi komputer wybuchnie. O, jak zaczął pracować, chwila. Jak zaczął pracować skubany. Nie, trochę zmniejszymy, ile ja miałem. Dobra, damy tam na... Chyba szesnaście było. szesnaście to tak du- dużo dalej? Dobra, trudno, to niech będzie szesnaście. Można trzydzieści dwa, ale ja pamiętam, na ile miałem. A nie, chwila, mogę sobie sprawdzić na laptopie. To tutaj mam obok siebie. Patrzę na live'a. A, bo to ja nowy, no ta, jest. Co ja robię? Co ja robię? Chwila, dobra, patrzymy. Tutaj na laptopie patrzę sobie. Tutaj mam taki. No ja nie, nie, trochę dalej.
Ty, daje mi radę komputer. Jakie ja miałem? Nie gadaj, że nie widać. No nie widać. Czy ja już nie wrócę, tak? Czekaj, jak to tutaj? Zarąbiście, kurde. Trudno, to już tak zostaje, jak widać. Niestety. Zostaje szesnaście czanków, nie wiem, jak coś zmniejszę, jak będę na kompie w ogóle. trzydzieści dwa dałem, po co mi to było? No ale trudno, przynajmniej ładny widoczek. Teraz trzeba żelazo zdobyć. Nie chcę złazić za bardzo. Nie, no, nie jest to moja wymarzona rzecz. O, ty. Czemu kamień jest na powierzchni? Dziwne. Bo ciemno jest w kopalniach. Ja nie chcę za bardzo, bo nie mam żadnego... Czekaj, to tak po prostu, czy kopalnia jakaś? Dobra, trudno, założę już to kopalni. Bo nie, dobra, wyjdziemy. Nie pytam, co się tu odwaliło. Siema! Jezu, jakie to było dziwne, jak tutaj nagle też na laptopie. Ja muszę patrzeć bardziej na telefon. Siema, no. O, żelazo! Jakie szczęście mam. O, muza mi się włączyła. Czemu? Ty, dużo! Dużo! Super, dobra, subcio. Miałem dużo tego żelaza, więc mi nie odpowiada. Dobra, zarąbiście. Siedem żelaza, nieźle. A już noc się robi. Nie wiem, czy się przespać, bo mam łóżko jakby co właśnie. Czy... Nie, no, trochę marnowanie czasu to będzie. Troszeczkę. Nie gram na hardkorze, bo z moim fartem to ja bym się od razu wywalił. Więc no, ja bym chciał bardziej po tym biomie sobie pochodzić, różowym. Wiadro by było potrzebne właśnie. Dawno nie robiłem water clutchów, a byłem... No właśnie, byłem kiedyś w tym dobry. Więc z chęcią bym zobaczył, czy sobie dalej, dalej... Nie mogę się wsłuchać. Dalej daję radę. O, krowy. Dobra. Nie, dobra, nie, nie, nie. Pierwsze trzeba coś zjeść. Po drugie... No super. Yy, właśnie zrobiłem piecyk. No i wiadro. Dobra, niech to się przypala, a ja idę spać. Czy jest gdzieś woda od razu? Ja się pytam. Czy jest gdzieś woda? A gdzie jest? No halo. Jest gdzieś woda? No tam jest, no ale ja chcę zejść po prostu. Dobra, to trudno. Trzeba się męczyć. Jak to przybliżyć tak w ustawieniach? Nie, nie wiem, czy się da.
No tutaj... Jeszcze nie zginąłem. A, to takie coś fajne. Dobra, już dwa, super i trzeci. Wiaderko. Dobra, niech to się przepali. Już mamy. Coś jest jeszcze tutaj ciekawego. No, no tam coś jest, okej, tam widzę cave. Nie wiem, jak przybliżyć. Jakieś mody chyba będę musiał sobie pobrać, jeżeli umiem. Po pierwsze od tego zacznijmy. Tutaj krowy, super. Tutaj ten biom. Ale w ogóle jak to ładnie tak się zrobiło, na serio. Na pierwszy dzień to no na, sobie zapisałem kordy na live, to sobie tutaj jak coś kiedyś wrócę. Może tutaj zrobimy bazę czegoś. Dobra, super. Dobra, idziemy. Może być też tak, że u mnie często się psuje albo czat, albo ekran, że czarny jest, więc jak coś to piszcie, jeżeli czat się popsuje, no to nie wiem. Będę musiał się domyśleć, bo wszyscy wyjdą możliwe właśnie. Często tak jest. A, dwie, dwie krowy, tak? Tyle? No serio? Dwie krowy. No bez przesady, no. Ale. O. Tutaj zbroję byśmy mogli żelazną. Wioskę bym chciał też znaleźć. To też. Dopóki nie będę miał zbroi, nie schodzę do kopalni. Dobra, to wchodzimy na górę, trudno. O, woda, dobra, idealnie. No. No. Ale gówno. No jak ci coś nie odpowiada, no to spada X D. Marcin Mleczko. Mleczko to pewnie ty pijesz dalej. Jak ci nie odpowiada, co, to ktoś ci każe tutaj być. Jezu, tacy, tacy ludzie mnie tak wkurzają. Po co się kłócić, jeżeli mo może chłop po prostu wyjść sobie z live'a? To po co mu to? Ja nie wiem, tacy ludzie po prostu są dziwni.
No, no i super, i nic... Nic tam nie ma. Czyli teraz przez las będziemy bie biec cały czas. No świetnie. Po prostu świetnie. Nienawidzę lasów. Jak, jeżeli nie znajdziemy wioski, to będzie problem z jedzeniem. No jakaś górka. Oj, to sp- i to spora górka, co to jest za mapa? Co to za mapa jest? Co jest? Dobra, czanki. Mam, miałem szesnaście, dobra, na maksa dajemy. Nic ciekawego nie widzę, to nic nie daje. O, tam widzę las świerkowy. Jak mi... Las świerkowy widzę. Ej, wioska, wioska, wioska! Dobra, wioskę mamy. Super. Obym, obym zrobił tego klacza. Błagam, błagam, błagam. O kurde. No to. Łóżko. No właśnie. No jak... Jest. Może znowu poćwiczyć w Minecrafta, bo nie grałem dość długo. Ja od wakacji nie grałem, jak pamiętam, więc... Trochę muszę poćwiczyć. I dobra, nie, nie, nie. Dobra, te czanki mi pomogły, ale... Już włączamy. Na szesnaście. Dobra, na szesnaście. Pół serduszka, nie mam nic do jedzenia. Zarąbiście. A to po co ja krowy zabijałem, jeżeli chcę mieć żelazny set? Jakby co z krów się zrobi. Dobra, szybko dajcie mi tą wioskę. Bo ja zginę. No nie, no, a nie, dobra, zapomniałem, że wilki nie atakuje bez powodu. Siema. Dobra, wa- nawet was nie uderzam, trudno. A te czanki mogą na serio pomóc, bo aż tak nie ma wtedy komputer lagów. Znaczy, że trochę ma, ale właśnie nie chcę ryzykować. Więc ja nie ryzykuję. Gdzie ta wioska była? A, bo tutaj! A to wydawało się tak blisko.
O Jezu, i teraz na to wejść. No, chy- chyba, no chyba nie. Boże. Jak tam nie będzie jedzenia, to ja nie wiem. Aha. Dobra, muszę coś sprawdzić. Dobra, nie, wszystko git. Pół serca po prostu, super. Czemu nagle wszyscy wyszli? Co, czat nie działa? No, u mnie może nie trzeba, nie działać w sumie. Nie wiem. Co, od nowa mam odpalić? Bo ja nie wiem. Nie, chwila, to tak się robiło. No właśnie, bo szybciej. Jak ja spadnę, to koniec. Spadnę, to będzie koniec. Dobra. Jest wiosek, jest wioska, wioseczka. Czekaj, gdzie ja tam gdzie stan... Jezu, to jak faktycznie tyle czanków. To ja się nie dziwię, że lagi miałem. Zmniejszyłem już. Dobra, błagam, dajcie żarcie, nie wiem. Macie żarcie w tej wiosce? Dobra, tam widziałem jakiś snop siana, super. A w ogóle bym sobie... To jest taki... Taki domek już był w Minecrafcie? A był! Faktycznie. Był, ale zapomniałem. A, ciek ciekawie, okej, nie powiem. To sobie kradniemy tą wioseczkę. I krowy im zabijemy. Dobra, dziękuję. Jedzenie. Dalej za mało. Trudno. Bierzemy wszystko, okradamy ich. Nie wiem, czy wios... No, ej, nawet dobra, nie jest źle, bo chwilę. O Jezu, i dużo ich. To by nie było w sumie tak źle. Gdzieś golem pewnie jest. Jest kowal? Kowala pewnie nie będzie. O, tutaj jest jakiś domek. A co jest tam? Nic, dobra. Czy nawet git wioseczka, git. Podoba mi się.
No chyba nie. No chyba nie. Ja. O nie no. To są jakieś jaja. No jakim cudem, czekaj, chwila. Jakim cudem ja zginąłem? Tam było trzy, tam były trzy kratki faktycznie? No nie no. Dobra, pamiętam mniej więcej, gdzie jest ta wioska. Wracamy. Chyba pamiętam. Tu, no, wolno. Mam, ja mam nadzieję, że to tutaj chyba. O, no i jeszcze noc. Zarąbiście. O i nagle ludzie to dołączyli, no żeby mieli ze mnie bekę, super. Boże, witam wszystkich. Zarąbiście. Od razu myślałem. Ta, to tutaj, bo tutaj węgiel kopałem. Ej, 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 ej. Gdzieś chyba w tą stronę tu. Nie, chyba tu. Gdzie ja byłem? Gdzieś tam byłem? No kurde, teraz mam problem. Z live'em będę musiał chyba sobie tutaj zaraz na laptopie obczaić, jakie, gdzie to było. Siema, Krzysztof. Wywaliłem się! Bo no i to mamy żelazem, no kurde. No nie. Pół serca miałem, mogłem sobie chlebek zrobić. Zamiast tego nie, ja idę dalej. Super. Mm. Siema, naleśnik. Dobra, nie pamiętam, gdzie to jest. Mogę sobie kordy zapisać tej wioski. Trudno. O, chwila, tutaj. A, tutaj, a, byłem tu, dobra. Dobra, to ja byłem. Ja potem pobiegłem chyba w tą stronę. Tak, chyba w tą stronę pobiegłem. Hmm. Chwila, e, burza mózgu. O nie, ja z... na tej górze byłem. Wejść. Oj, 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 subskrybuję cię. No i bardzo dziękuję, doceniam. Dwa, dwa koła chcę zebrać do wakacji przynajmniej, bo już ten kanał ma strasznie dużo, a mało subskrypcji, no i niestety to trochę... No nagrałem coś mundurowe, to też dla wszystkich nie jest takie ciekawe. Ale też po prostu chcę zacząć nagrywać z Potyrem i z Strażackich, jakiś tam J R G trzy Warszawa, ale wakacje to.
Um, no i tam różne. Zarąbi się na to wejść. No chyba nie. Ja też mam mało. No, no chyba nie, no zombiak villager akurat. A ja. No zostaw mnie, szkielet, błagam cię. Nie pomyślałem o tym, no nie, no nie, no nie, no zostawcie mnie. No zostawcie mnie, no błagam. Jak to ktoś z klasy będzie oglądał, to oni się poryczą ze śmiechu. Jest. Super, Dirta będę musiał. Ale te bloki, czy te rzeczy mi zostaną, kurde.